Cześć! Pod moim ostatnim filmem pojawiło się ciekawe pytanie od Piotra, więc w tym odcinku na nie odpowiem. Zaczynamy. Żeby wszystko było jasne, najpierw przeczytam Wam pytanie, a za chwilę zagłębię się w temacie, bo jest trochę złożony. Kolejny ciekawy film, kulis Twojej pracy. Dziękuję. Ciekaw jestem, jak podchodzisz do tematu zleceń. W sensie ciężko być konkurencyjnym względem lokalnych, będąc firmą, która, aby wykonać sesję, musi ponieść koszty dojazdu, a Twoje zlecenia nie są w koło komina, tylko worldwide. Miłego dnia. Ok, czyli przechodzimy do odpowiedzi. Tak jak mówiłem, temat jest trochę złożony i myślę, że bardzo ważne, żeby zacząć od tego, że firma, w której wykonuję zdjęcia i filmy, czyli oczywiście moja firma, jest moją jakby działalnością zupełnie dodatkową. Można powiedzieć, że nawet na początku była hobbystyczną, teraz oczywiście już nie jest tylko hobbystyczną. Także nie zawsze na wszystkich zleceniach zarabiam, czasami po prostu wykonuję je jakby po to, żeby to wszystko zaowocowało w przyszłości. Także to jest jakby podstawowy punkt wyjścia w przypadku realizacji wielu zleceń, które wykonuję daleko, nawet na drugim końcu świata. Uwielbiam podróże i to naprawdę uwielbiam. I, i czas spędzony w podróży jest to czas, kiedy naprawdę czuję, że żyję, tak wiecie, na maksa, na sto procent. I zlecenia wykonywane w podróży są właśnie jakby tym elementem tego mojego wymarzonego stylu życia, dlatego często wykonuję je za, za różne dziwne stawki, często jest to również barter, dlatego że po prostu to jest to, co rzeczywiście chcę robić. W tym przypadku zysk nie zawsze jest y, najważniejszy. Czasami jest tak, że w przypadku niektórych zleceń po prostu oszczędzam na swoich wyjazdach, dzięki czemu mogę odbywać więcej podróży i dodatkowo koszty związane z wyjazdami są niższe. Na przykład kiedy robię zdjęcia dla hoteli w momencie, kiedy i tak odwiedziłbym dany kraj, nawet jeżeli jest to barter, czyli po prostu wymiana usług. O barterze nagrałem film wcześniej, za chwilę wrzucę Wam e, link do tego filmu. Mm, nawet jeżeli jest to barter, to tak naprawdę i tak nie wydając pieniędzy oszczędzam je, bo normalnie w tym przypadku i tak wydałbym pieniądze na nocleg, także e, często po prostu jakby kieruję się tą filozofią przy, przy doborze partnerów czy, czy klientów w trakcie moich wyjazdów. A propos konkurencji. Wiele razy słyszałem od właścicieli hoteli w dosyć odległych miejscach, powiedzmy, względem Europy, że fotografowie, którzy są na miejscu na stałe, są często bardzo drodzy i jakość ich usług jest naprawdę kiepska. Na przykład w Zanzibarze właścicielka hotelu bardzo narzekała na poprzedniego fotografa. Nie pamiętam dokładnie gdzie, ale wcześniej też słyszałem takie opinie, także takie opinie naprawdę pojawiają się, można powiedzieć, regularnie i, i jest to też jak, jakiś taki jakby plus, że, że mimo że osoby są na miejscu, które wykonują dane usługi, często po prostu jestem w stanie wykonać je lepiej, przez co klienci są bardziej zadowoleni.
Kolejny bardzo ważny element to jest to, że dzięki właśnie takim współpracom e, buduję portfolio, które jest bardzo ciekawe dla klientów, szczególnie z Europy, kiedy pokazuję takie tropikalne, luksusowe lokalizacje. I dodatkowo też buduję jakby swoją pewność tego, że, że potrafię zrobić fajne zdjęcia, fajne filmy, że klienci są zadowoleni i to naprawdę bardzo fajnie e, owocuje w, w codziennej pracy, w codziennych, wiecie, e, negocjacjach z klientami i tak dalej. Także budowanie tej pewności tego, że potrafię dostarczyć super e, zdjęcia, super filmy, niezależnie od tego, gdzie pojadę, jakie będą warunki, że potrafię się do tego dostosować, to też uważam za, za bardzo ważne i, i bardzo przydatne, szczególnie jeżeli chodzi o, o budowanie tego biznesu, jeżeli chodzi o plany na przyszłość. A teraz dwa najważniejsze punkty. Przede wszystkim po takich wyjazdach zawsze wracam zadowolony i, i to jest moim zdaniem jakby absolutnie najważniejsza rzecz, dlatego że robię to, co naprawdę lubię i czasami nawet jeżeli finansowo dana, dana współpraca nie wyszła jakoś super, i tak jestem zadowolony, bo widzę moje zdjęcia w fajnych miejscach, widzę, że są pozytywnie oceniane, widzę, że klient jest zadowolony, a i tak cały urlop spędziłbym z aparatem, jak zawsze, więc yy, jak dla mnie jest to po prostu wspaniały układ, na którym każdy korzysta, każdy jest zadowolony. Jeżeli chodzi o finanse, to powiem Wam szczerze, że do tej pory yy, tylko w Japonii zarobiłem więcej niż wydałem na cały wyjazd. Yy, na większości wyjazdach jest to w okolicach zera, czasami jakieś tam koszty ponoszę. Także i tak jestem z tego zadowolony, no, no ale tak jak mówię, jeżeli skupiałbym się tylko i wyłącznie na finansach, no to do tej pory tylko e, Japonia dołożyła mi pieniędzy na koncie zamiast e, ich e, zabierać, jak wszystkie pozostałe wyjazdy. Ostatni punkt, tak naprawdę też moim zdaniem bardzo ważny, to, to jest to, że to jest właśnie tego typu zlecenia, to jest właśnie ten styl życia, o którym wspominałem, to jest to, co rzeczywiście chciałbym robić cały czas, chciałbym po prostu tylko i wyłącznie podróżować z plecakiem pełnym sprzętu, z kraju do kraju i tak dalej. I czas spędzony w podróży, niezależnie od tego, czy w tym momencie zarabiam, czy nie, jest zawsze mega udany, dlatego jestem z tego zawsze bardzo zadowolony. I tak jak mówiłem już wcześniej, dzięki temu buduję swoje portfolio, buduję swoją pewność, buduję całą tą jakby otoczkę, to wszystko, co jest mi potrzebne do tego, żeby rzeczywiście ten biznes rozwijać. Także wyjazdy, do których nawet dokładam, ale spędzam super czas, które dają mi fajne zdjęcia do portfolio, uważam też za udane i bardzo potrzebne, dlatego że, że dzięki temu po prostu coraz bardziej zbliżam się do tego, do tego celu, który, który mnie interesuje, czyli oczywiście podróżować jak najwięcej i mieć jak najlepszych klientów i zarabiać jak najwięcej kasy na tym. Myślę, że to jest <laughs> oczywiste. Mam nadzieję, że odpowiedziałem wystarczająco dokładnie na to pytanie. Jeżeli macie jeszcze jakieś dodatkowe pytania, zostawcie je w komentarzach. Oczywiście na wszystkie odpowiem jak zawsze. Zapraszam do udostępniania filmu, lajkowania i oczywiście subskrybowania kanału. Mam nadzieję, że do końca roku uda mi się przebić pięćset subskrypcji. Bardzo mi na tym zależy, także jeżeli nie subskrybujecie mojego kanału, jesteście tu pierwszy raz, zostawcie suba. Co tydzień jest nowy film. Myślę, że dzielę się wartościową wiedzą. I oczywiście widzimy się za tydzień. Cześć!